Witam Państwa, Małgorzata Bonikowska, ThinkTank Leaders Hub. Witamy w naszym specjalnym cyklu, który robimy z przedstawicielami polskiego i działającego w Polsce biznesu, a rozmawiamy o takich najważniejszych naszym zdaniem zjawiskach wokół biznesu, o których warto, aby menedżerowie, kadra kierownicza w polskich firmach i instytucjach wiedziała. Dziś spotkanie z panem Tomaszem Kosikiem, prezesem, właściwie general managerem firmy Emerson. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomasz jest członkiem naszego klubu ThinkTank Executive Network, ale jest też przedstawicielem firmy z przemysłu, automatyka przemysłowa, bardzo dużo nowych technologii, ale też niezwykle realne spotkanie się z problemami przemysłowymi, tam gdzie są fabryki, tam gdzie jest automatyzacja. I o tym właśnie porozmawiamy, w którym miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o nowe technologie w tym klasycznym przemyśle, a nie tylko w big techach. Tomku, pierwsze pytanie od razu Ci zadam. Jak z Twojej firmy perspektywy wygląda sytuacja dzisiaj w ogóle w przemyśle? Na ile te technologie rzeczywiście dzisiaj są całkowitą normalnością? Co jest teraz najważniejszymi trendami? I na przykład 5G, to o czym rozmawiamy teraz, na ile to zmienia rzeczywiście oblicze produkcji i w ogóle całego tego sektora przemysłowego?
Dzień dobry jeszcze raz, dzięki za zaproszenie do tej rozmowy. Przemysł zawsze opierał się na technologiach, jakby to jest wpisane w naturę przemysłu.
No, cała rewolucja przemysłowa z XIX wieku bez nowych rzeczy nie miałaby miejsca.
Tak jest. Tak, i ja reprezentuję firmę, która dostarcza automatykę, czyli te najbardziej zaawansowane technologie, w większości oparte o rozwiązania IT.
Czyli software do maszyn.
Software do maszyn, ale też mechaniczne rozwiązania i rozwiązania mechaniczno-software'owe, tak, które pozwalają prowadzić produkcję w sposób bezpieczny, w sposób przewidywalny, w sposób optymalny i ekonomiczny.
No i właśnie jak teraz się prowadzi produkcję w XXI wieku?
W sposób optymalny się prowadzi. Natomiast jakby technologia, czy rozwój technologiczny w ostatnich latach pozwala, żeby wycisnąć więcej informacji z danych, które dotychczas mieliśmy, które czasami nie były zbierane, czasami były zbierane, a nie wiadomo było, co z nimi zrobić. I tak naprawdę w ciągu ostatnich kilku lat obserwujemy dramatyczny wzrost jakości przetwarzania danych w związku z dostępnymi nowymi algorytmami, w związku z dostępnymi nowymi sposobami przesyłania tych danych. Tu wspomniała Pani o O 5G. No to jest technologia, która, wszyscy mówią, zrewolucjonizuje przesył danych i spowoduje, że w czasie rzeczywistym będziemy mogli przetworzyć te ilości zmiennych, które pochodzą chociażby z produkcji.
No właśnie. Ale wytłumaczmy jeszcze, jeśli dobrze zrozumiałam, to jest tak, że no dużo już wcześniej wiedzieliśmy, ale teraz możemy z tego zrobić lepszy użytek, bo tych danych zawsze było sporo, ale teraz możemy skorzystać z nich po to, żeby właśnie zoptymalizować coś, przyspieszyć, tak?
Prosty przykład z mojego podwórka, czyli taki bardzo przemysłowy. Tak? No mamy urządzenie, które mierzy ciśnienie w jakimś rurociągu gdzieś tam do celów technologicznych. Ale ponieważ to urządzenie jest na tyle inteligentne, że ono poza ciśnieniem podstawowym może mierzyć 6 czy 7 czy 10 różnych innych parametrów typu temperatura czujnika, temperatura otoczenia. Ma zabudowane już układy scalone, które przetwarzają te informacje wstępnie i może dostarczyć 20 kolejnych parametrów, które mówią o czymś, przeliczają pewne parametry i dostarczają wstępnych analiz. I z takiego jednego urządzenia zamiast jednego pomiaru ciśnienia możemy wysyłać kilkadziesiąt parametrów, które już coś mówią i można coś...
I można coś na przykład zmienić, coś zaoszczędzić, coś wprowadzić innego, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A na ile 5G, właśnie ta technologia, która, jak rozumiem, zwiększa przepustowość tej, w cudzysłowie, rury, na ile ona rzeczywiście jest takim game changerem, że ona umożliwia, no nie wiem, zasadnicze zmiany tam, gdzie są fabryki, gdzie jest produkcja?
To chodzi o tą podstawową przepustowość. Jeśli mieliśmy takich pomiarów ciśnienia kilkaset czy kilka tysięcy w całym układzie technologicznym i nagle każdy z tych punktów 100 razy więcej danych przesyła, no to przy dawnych metodach przesyłu danych po prostu komunikacja się, kolokwialnie mówiąc, zatykała. Tak? No, nowoczesne technologie 5G czy następujące.
Czyli to trochę tak jak z obrazem czasami, jak się łączymy przez komórkę i na przykład mamy słabą przepustowość i się zacina, tak?
W czasie pandemii, jak wszyscy byli na łączach, to się obraz rwał, tak?
Tak.
I na Zoomie czy Teamsach. I to jest dokładnie ten sam efekt. Jak mamy dobre łącza, możemy przesłać.
I rozumiem, że fabryka to jest problem, bo wtedy staje albo produkcja, albo coś się wyłącza.
Nie tyle staje produkcja, co produkcja zawsze jest, czy automatyzacja produkcji jest tak projektowana, aby działała niezależnie w ramach jakby w swojej całości. Natomiast tutaj mówimy o wykorzystaniu tych danych do analizy, do prognozowania awarii, do tego, żeby optymalizować, czyli łączyć się na przykład z procesami, z układami finansowymi i wymieniać informacje.
Czyli można wręcz zaprognozować, że za chwilę może się coś zepsuć, tak?
Tak, dokładnie tak. To zawsze było możliwe. Nad tym pracowaliśmy, budowaliśmy takie układy predykcji uszkodzeń, awarii już kilkadziesiąt lat temu. Natomiast to były technologie drogie i dostępne dla bardzo ograniczonej liczby urządzeń. Natomiast wraz z postępem, z rozwojem technologii, z obniżeniem cen komponentów, z taką komodytyzacją rozwiązań, to praktycznie dla większości urządzeń, które mogą się zepsuć, w różnych zakładach różnie to wygląda, możemy dostarczyć jakieś rozwiązania
I zapobiec takim wtedy.
przewidujące awarie, co powoduje, dzięki temu możemy zapobiec przestojom technologicznym.
Ponieważ najczęściej o nowych technologiach mówi się z przedstawicielami firm właśnie stricte technologicznych reprezentujących ten obszar ICT. One niekoniecznie muszą być osadzone też w tym twardym przemyśle, chociaż jak rozumiem, produkcja zawsze dzisiaj jest powiązana jakoś z softwarem i z komputeryzacją, informatyzacją, cyfryzacją. Ale chciałam jeszcze, żebyś spróbował opisać też taką fabrykę przyszłości, no bo jednak gospodarka nadal oznacza też ogromnie dużo firm produkcyjnych. Tam, gdzie produkcja, tam i maszyny. Tam, gdzie maszyny, to i oczywiście cyfryzacja, ale także właśnie to, co mówisz, a więc 5G, systemy porozumiewania się tych między sobą maszyn. Za chwilę będziemy mówili o tym, że te maszyny to robią bez uczestnictwa człowieka. Może tak już się dzieje właśnie dzięki 5G. Jak to może wyglądać?
<laughs> To jest bardzo dobre pytanie. Różne firmy, różni wizjonerzy przedstawiają swoje wizje fabryki przyszłości. Nie wszystkie fabryki będą bezobsługowe. Na pewno są takie procesy technologiczne, które wymagają interakcji człowieka, albo nie wyobrażamy sobie, żeby nie było interakcji człowieka, chociażby ze względów bezpieczeństwa czy nadzoru. Nie do końca ufamy technologii jeszcze. Na pewno jest wiele takich obszarów i one już istnieją, chociażby magazyny wielopoziomowego składowania, które często działają obsługiwane przez różne autonomiczne, zrobotyzowane systemy i takie zakłady, nie wiem, chociażby w pełni nieoświetlone, bez światła i tam roboty poruszają, przesuwają komponenty. Natomiast
Czyli człowieka będzie coraz mniej, ale to nie znaczy, że go w ogóle nie będzie.
w takich miejscach będzie mniej, ale z drugiej strony mamy chociażby elektrownię. Jeśli pomyślimy sobie o elektrowni nuklearnej, to ja na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie takiego obiektu bez udziału człowieka. Oczywiście technologia będzie wspierać człowieka tam, gdzie jest niebezpiecznie, gdzie można zastosować jakieś zautomatyzowane urządzenie czy zautomatyzowaną interakcję, żeby ochronić ludzkie zdrowie.
Na przykład, żeby ochronić ludzkie zdrowie, żeby nie narażać pracownika na kontakt z jakimiś odczynnikami, promieniowaniem.
Albo tam, gdzie nie możemy wysłać jednego eksperta, którego mamy w kilka miejsc jednocześnie. Trzeba się wspomagać technologią. I to jest kolejny trend, który widzimy i który wpływa na rozwój technologii. Po prostu brakuje ludzi, brakuje ekspertów, których trzeba zastąpić, może nie tyle zastąpić, których trzeba wspomóc technologią, tak żeby oni mogli być w kilku miejscach jednocześnie. Lub żeby zaoszczędzili czas, który tracili na podróżowanie. Wyobraźmy sobie, że dany ekspert musi polecieć na środek czy kilkadziesiąt kilometrów od brzegu, gdzieś na platformę wiertniczą lub do farmy wiatrowej, żeby coś zrobić, podczas gdy można równie dobrze wyposażyć technologię w odpowiednie oczujnikowanie i wstępnie przeprowadzać analizę za pomocą różnego typu oprogramowania, a ekspert może siedzieć w centrum operacyjnym.
Czyli on się nie musi przemieszczać, a jednocześnie może coś zdiagnozować na odległość i na przykład coś poprawić albo wręcz naprawić. Już dzisiaj są takie rozwiązania, że można naprawiać maszyny bez konieczności przyjeżdżania.
To już jest dostępne, tak.
No właśnie, a to skoro jesteśmy przy tym wątku maszyn, roboty, to jest też, proszę Państwa, takie coś, co my sobie wyobrażamy bardzo chętnie. Bardzo dużo się o tych robotach nie tylko myśli, ale też się widzi w różnych filmach science fiction, w książkach. Rozmawiamy o tym, jaka będzie przyszłość tej robotyzacji. Mamy też wiele trendów. Mamy też chociażby trend związany z takim tworzeniem robotów na wzór człowieka, humanoidów. Ale ciebie chciałam zapytać o przemysł znowu, to znaczy, co to w ogóle jest robot dzisiaj w przemyśle i w jakim kierunku praca nad robotyzacją i automatyzacją produkcji będzie zmierzać?
Robot jest to urządzenie mechaniczne, które w pewnych miejscach może zastąpić człowieka. To generalnie jest z automatyką i robotyką jest tak, że automatyka i robotyka robi to, co robi człowiek, tylko w sposób powtarzalny, przez 24 godziny na dobę. Robot czy maszyna nie jest zmęczona, nie ma kaca, nie ma przerwy na na jedzenie, na papierosa.
Czyli jest to taki pracownik bezproblemowy.
Jest to pracownik bez problemu.
Zawsze pracuje, zawsze gotowy, zawsze w pracy.
Ale tak, i często w związku z tym słyszę takie obawy, że robotyzacja czy automatyka zastąpi człowieka, spowoduje, że wszyscy będziemy bezrobotni. I to jest taka obawa, którą ja <laughs> odkąd 25 lat pracuję w rynku automatyki słyszę, tylko że nigdy się tak nie zdarzyło. Zawsze jak wdrażana była jakaś automatyka, ona coś usprawniała, coś pomagała, pozwalała uzupełnić luki pokoleniowe po prostu, a nie zastępowała.
A nie zastępowała, tak?
Ludzie odchodzą na emerytury, brakuje ludzi, trzeba gdzieś uzupełnić sposób, w jaki się produkuje.
A też być może wyręczać ludzi w tym, czego nie chcą w ogóle robić.
To jest kolejny element. Tam, gdzie jest istotne zagrożenie zdrowia czy życia ludzi, powinniśmy myśleć o tym, jak wykorzystywać maszyny.
No na przykład w kopalni. Po co człowiek ma zjeżdżać pod ziemię i jeszcze jakiś wybuch, nie daj Boże, się zdarzy i człowiek ginie, a maszyna to maszyna.
Nie jestem ekspertem od kopalnictwa, ale na zwykłych liniach takich produkcyjnych, gdzie się dużo, nie wiem, spawa, łączy, to są zazwyczaj miejsca, w których może dochodzić do jakichś uszczerbków na zdrowiu dla ludzi. I tutaj technologia, automatyzacja, robotyzacja, roboty mogą wydajnie zastąpić człowieka, przy czym jeszcze raz powtarzam, nie oznacza to wyrzucenia człowieka, tylko uzupełnienia braków w kadrze eksperckiej, ludzkiej.
Czyli on przechodzi bardziej, człowiek, na bardziej pozycję właśnie sprawdzania, kontrolowania, koordynowania, inne rodzaje zadań.
I inne rodzaje zadań. To jest tak, jak <laughs> było na przełomie wieku, w którym używaliśmy koni do transportu, a przeszliśmy na samochody. Też wszyscy się zastanawiali, co będzie z tymi kowalami, którzy byli co ileś tam kilometrów i podkowali konie.
I robili podkowy.
No,
Zaczęli zakładać zakłady wulkanizacyjne.
na przykład.
Dobrze, a teraz jak do tego się ma sztuczna inteligencja? Bo też mamy cały ten trend związany z robotami, które w zasadzie są oparte o algorytmy. Humanoidy to jest jeden trend, ale mamy też roboty zwierzęta, mamy roboty, które mają różne formy, mamy też roboty bez w ogóle żadnej formy, mamy algorytmy, które, no, jak Alexa na przykład, są niewidoczne, można do nich mówić gdzieś w powietrze i nam odpowiadają. Jak widzisz ten wątek sztucznej inteligencji, na ile ona już dzisiaj wpływa na przemysł?
W przemyśle my sztuczną inteligencję stosujemy już od kilkudziesięciu lat.
Tylko jakoś nie chwaliliście się wcześniej.
Tylko to było dla nas naturalne. Jakby sztuczna inteligencja w takim rozumieniu popularno-naukowym czy komercyjnym jest pewną nowością, bo otrzymaliśmy algorytmy typu ChatGPT, który jest dostępny powszechnie dla każdego.
Tak powszechnie, każdy człowiek się z tym.
Można sobie pewne rzeczy sprawdzić, wytworzyć, nowe zastosowania powstają. Natomiast w przemyśle mamy pewne ograniczenie. Ograniczeniem jest fizyka. No nie można zrobić czegoś, czego fizyka nie pozwoli.
Czyli jak rzucimy ciało w dół, to ono zawsze spadnie, nie poleci w górę.
Ono spadnie. Tak, czy jak jest proces spalania, on musi mieć dostęp tlenu i tak dalej.
Mhm.
I paliwa, i tutaj pewne fizyczne zależności muszą być spełnione. My stosujemy sztuczną inteligencję chociażby do optymalizacji procesów różnych technologicznych, chociażby tego procesu spalania. Jak optymalizować ten proces, podawanie różnych parametrów typu paliwo, typu powietrze, typu różne tam katalizatory, po to, żeby spełniać ograniczenia emisyjne, czy cele emisyjne, spełniać różne inne parametry. I to było od wielu lat
Czyli algorytmy, które w pewnym sensie optymalizowały dzięki wiedzy o danych i analizie danych, optymalizowały
taka wieloparametrowa optymalizacja różnych procesów technologicznych. To jest jedno zastosowanie, które od lat było stosowane. Innym zastosowaniem było predykcja uszkodzeń urządzeń. Jeśli sobie na przykład wyobrazimy, że jest duża turbina, która się obraca, tak, z prędkością 3600 obrotów na minutę, bardzo szybko, tak?
bardzo szybko w każdym razie.
Więc jak ona nie jest monitorowana to i nie jest zabezpieczana, to w przypadku jakiejś awarii może wyskoczyć przez sufit i zabić mnóstwo ludzi, tak? I spowodować katastrofy. W związku z tym stosuje się rozwiązania, które obserwują takie urządzenie, monitorują wiele parametrów typu mimośrodowość, typu jakieś tam zwyżki obrotów i generalnie są w stanie dostrzec pewne trendy, zmiany, delikatne zmiany, których człowiek nie jest w stanie zauważyć.
Że coś się dzieje źle z tą turbiną, że może to na przykład przegrzewa się.
Że coś się dzieje źle i na bazie charakterystyki takich zmian algorytmy są w stanie przewidzieć, że za jakiś okres czasu i podać precyzyjnie ten okres czasu nastąpi awaria, wobec czego trzeba przewidzieć remont na jakimś etapie, czy trzeba postój technologiczny zaplanować.
I to jest, rozumiem, już od dawna, w tym sensie rozumiane algorytmy sztucznej inteligencji. A co teraz w zasadzie się dzieje i jakie są trendy w używaniu sztucznej inteligencji, która w międzyczasie bardzo udoskonaliła? Te algorytmy są w stanie wiele rzeczy robić samodzielnie, wnioskować, no tak jak właśnie definiujemy sztuczną inteligencję, czyli samouczący się software, który, jak rozumiem, może bez użycia człowieka sam podejmować pewne decyzje nawet.
Tak. Wydaje mi się, że to jest na razie sfera takich wizji, i marzeń, które mamy. Ja bym
Marzeń czy koszmarów nocnych?
myślę, że marzeń. Ja bym Obecnej sztucznej inteligencji w rozumieniu czata GPT, takiej sztucznej inteligencji nie powierzyłbym autonomicznego sterowania bardzo ważnego procesu technologicznego, bo ta technologia jeszcze nie jest gotowa. Natomiast implementację różnych rozwiązań sztucznej inteligencji dla celów na przykład monitorowania właśnie stanu technicznego urządzeń, to dzięki temu, że ta technologia stała się bardziej powszechna i dostępna finansowo, to możemy ją na większą skalę stosować niż było to kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. W związku z tym można powiedzieć, że zastosowanie sztucznej inteligencji zwiększa poziom bezpieczeństwa, zwiększa optymalność pracy technologii, czyli optymalizuje nam koszty, powoduje jakiś wzrost produktywności, bo możemy sobie wyobrazić, że optymalizujemy przepływ pewnych mediów czy dostawy produktów na czas i setki różnych parametrów, które można optymalizować.
Czyli nadal wracamy do tego takiego zarządzania, prawda? Nie do samej bezpośrednio produkcji, bardziej do tej sfery, że jak już mamy wiedzę o tych danych i mamy coraz lepszą wiedzę o coraz większej liczbie danych, to możemy lepiej zarządzać naszymi zasobami. A w samej fabryce na przykład, na ile my sobie jesteśmy w stanie wyobrazić zasadnicze zmiany w funkcjonowaniu produkcji i w ogóle miejsca też, dotyczy to miejsc przechowywania tych produktów, których dzisiaj jest przecież coraz więcej. Miliony sztuk dziennie towarów. Czy to jest tak, że możemy sobie wyobrazić, że to kiedyś będzie się odbywało w ogóle bez człowieka, że właśnie jakiś rodzaj robotów wyposażonych w algorytmy sztucznej inteligencji będą to robić za nas?
Ale to w którym momencie my odetniemy człowieka? Tak koncepcyjnie.
No właśnie.
Czy zadamy sztucznej inteligencji polecenie wymyśl mi fabrykę tak, żeby przynosiła zysk i produkuj takie i takie rzeczy i nic mnie więcej nie interesuje?
No ale możemy powiedzieć tak, że jeżeli sobie wyobrazimy, że zarządza taką linią produkcyjną, bo może nie całą fabryką, ale linią produkcyjną taki humanoid, albo nawet niekoniecznie robot o wyglądzie człowieka. On może być wirtualny, mieć w ogóle, nie mieć ciała i być taką Alexą doskonałą, do której się mówi. Alexa, przyspiesz produkcję i ten algorytm zaczyna sam stosować różnego rodzaju zmiany, żeby tę produkcję przyspieszyć. Trochę tak jak dzisiaj mamy możliwość sterowania domem na przykład. Już w niektórych krajach tak się robi.
Myślę, że długoterminowo tak, wyobrażam sobie jakiś stopień autonomii produkcji. Kiedy to nastąpi, tego nie jestem w stanie powiedzieć. Generalnie Ray Kurzweil przewidział, że w okolicy roku 2050 nastąpi ten moment singularity, kiedy sztuczna inteligencja czy komputery intelektualnie pokonają człowieka. Ale myślę, że Ciężko nam teraz przewidzieć, w którym momencie to nastąpi. Na pewno
No, Kurzweil pisze już o tym od dłuższego czasu, futurysta, ale teraz to się wszystko materializuje na naszych oczach.
teraz się to materializuje. Natomiast tak, mamy coraz więcej nowych algorytmów, coraz więcej modeli obliczeniowych, coraz większą moc obliczeniową różnych serwerów. I tak naprawdę uczymy się i testujemy te rozwiązania. Same algorytmy takie generatywne AI, one też rozwijają się same w sobie. Ja ostatnio słuchałem profesora Dragana i on postawił tezę, że chociażby ChatGPT jest teraz na etapie rozwoju ośmiolatka. Jeszcze kilka miesięcy temu był na etapie rozwoju trzylatka. On to analizuje poprzez zadawanie mu zagadek logicznych i obserwowanie, jak sobie radzi z tymi zagadkami.
Ale też gwałtownie szybko on zaczął się rozwijać. W zasadzie stał się tym ośmiolatkiem w pół roku prawie, że.
Tak, właśnie o to chodzi, że ten postęp rozwoju jest duży, więc nie możemy sobie, wydaje mi się, że ciężko jest nam wyobrazić sobie, jakie zastosowania za chwilę powstaną, bo po prostu nie do końca wiemy, co ta technologia będzie potrafiła i w którą stronę pójdzie. Czy na przykład zostaną wprowadzone jakieś ograniczenia, o których teraz dużo się mówi, chociażby w Unii Europejskiej.
Ale jedno wiadomo, że technologia się będzie rozwijać, w związku z tym i automatyzacja, i ta robotyzacja, i wykorzystywanie algorytmów sztucznej inteligencji, ono będzie coraz powszechniejsze.
Tak.
W zasadzie już jest codziennością. Jak mówimy o produkcji i o fabrykach, to jakby trzeba sobie zdać sprawę, że bez tego również tego nie będzie. Podobnie jak zresztą z transformacją właśnie cybernetyczną do niedawna, a teraz transformacją energetyczną. To są wszystkie rzeczy, które nieuniknione są właśnie.
To jest nieuniknione. To jest nieuniknione i transformacja cyfrowa, o której się dużo mówiło w ostatnich latach. Jeszcze kilkanaście lat temu mówiło się o tak zwanym big data. Tak? To wszystko się łączy gdzieś. Wiemy, że jest duża liczba danych, które można przetwarzać. Jak to przetwarzać, nie wiedzieliśmy. Teraz powstały algorytmy, wiemy już, jak przesyłać, co z nimi robić. Tworzą się algorytmy wnioskowania, czyli odpowiedź na pytanie, co z tego, że mamy te dane, co z nich można wyciągnąć, wycisnąć, tak? Więc ta cyfrowa transformacja postępuje i Jednym z bardzo poważnych powodów, dlaczego ona postępuje, jest to, że mamy trendy demograficzne, które są nieubłagane. Brakuje nam rąk do pracy.
No, zwłaszcza na zachodzie, bo nie wszędzie brakuje.
Na zachodzie Europy głównie, znaczy w Europie <laughs> głównie. W tym zaczyna brakować ekspertów, którzy są w stanie dostarczyć zaawansowaną wiedzę. Tak? I tutaj trzeba technologią zastąpić te braki. Czyli wracamy do obaw, czy automatyka zastąpi człowieka. No, zastąpi, bo musi zastąpić.
Ale to nie jest wcale zła perspektywa, tylko optymistyczna.
To nie jest zła perspektywa, bo ludzie będą mogli się zająć tym, co jest ważniejsze, co jest inteligentniejsze w kreowaniu wymagań dla sztucznej inteligencji.
Myśmy w ThinkTank Review co kwartał publikujemy i prognozy, i wywiady, i kontrapunkty. Poświęcili dużo czasu w ogóle nowym technologiom, zwłaszcza sztucznej inteligencji. Zapraszam też, odsyłam Państwa do naszych prognoz. Ostatnia była właśnie kładąc nacisk na zagrożenia. Poprzednio pisaliśmy o wielkich plusach. Pewnie prawda jest gdzieś pośrodku, że jak to mądrze rozegramy wszystko razem, tą naszą rewolucję technologiczną, która się dzieje na naszych oczach szybciej niż jesteśmy w stanie ją analizować, to człowiek ma wielką szansę, żeby sobie ulżyć i w pracy, i w życiu. Na koniec zapytam się tylko ciebie jeszcze o taką rzecz. Firma taka jak Emerson to jest naprawdę gigant, amerykańska korporacja. Z waszej perspektywy, wy jesteście troszkę wcześniej, ruszyliście z tymi wszystkimi zmianami. Sztuczną inteligencję od dawna macie, teraz od dłuższego czasu myślicie o transformacji energetycznej, pomaganiu innym w tym. Jak widzisz następną dekadę? Jakie będą najważniejsze trendy dla biznesu, zwłaszcza tego biznesu produkcyjnego właśnie, klasycznego, z punktu widzenia tego, co przed nami?
Na pewno postępująca i to coraz szybciej postępująca cyfrowa transformacja. To wszystko, o czym rozmawialiśmy, to się dzieje. Pandemia zintensyfikowała, przyspieszyła, zintensyfikowała postęp.
No tak, bo nie mieliśmy wyboru, musieliśmy się przestawić.
Tak, nie mieliśmy wyboru. Kolejnym takim elementem, który będzie wpływał na to, co się dzieje w różnych miejscach na świecie, jest nearshoring. To jest taki trend przenoszenia produkcji z dalekiej Azji z powrotem do bliżej miejsc, w których produkty są wykorzystywane. I to my taką strategię jako koncern dla własnej produkcji stosowaliśmy już od jakiegoś czasu, ale znowu pandemia i ostatnie geopolityczne zdarzenia poprzerywały wiele łańcuchów dostaw i tutaj dużo się o tym myśli. Ale najważniejszym takim trendem, który będzie następną dekadę ukształtuje, już kształtuje, to jest ogólnie rozumiana sustainability, tak, zrównoważenie klimatyczna i tu jest szereg takich przyczyn, które wymuszają od różnych graczy rynkowych, wymuszają zmiany, wymuszają pewne modernizacje.
I w ogóle inne podejście też do biznesu, bo proszę Państwa, no cóż się kryje za słynnym ESG? No chęć pogodzenia jakoś tego, że no cały czas chcemy produkować, chcemy rozwijać nie tylko biznes, kraje chcą mieć coraz większe PKB, ale jednocześnie musimy pamiętać, że nadmierne i takie bezrozumne produkowanie i uprzemysłowienie powoduje też ogromne straty i w naszym środowisku naturalnym, ale także nie jest dobre społecznie. Teraz jak to zrobić, żeby się samo ograniczyć i jak to zrobić, żeby znaleźć złoty środek? I o tym, proszę Państwa, będzie następna rozmowa. A dzisiaj dziękuję bardzo. Tomasz Kosik, General Manager firmy Emerson, był z nami. Bardzo Ci dziękuję, Tomku, za to spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję za rozmowę.
Do zobaczenia.